Piłkarz pochodzący z Otmuchowa, Karol Borys, zagrał 62 minuty w meczu reprezentacji Polski do lat 20. W trzeciej kolejce obecnie trwających rozgrywek Elite League biało-czerwoni pokonali na wyjeździe Czechów 4-1. Borys tym razem nie wpisał się na listę strzelców. Do siatki rywali trafiali Kacper Śmiglewski, Szymon Bartlewicz i dwukrotnie Daniel Mikołajewski. Zaksa Kędzierzyn-Koźle zanotowała drugie zwycięstwo w Plus Lidze. Siatkarze Andrei Gianniego pokonali w 5 setach Barkom Każany Lwów. Drużyny w tym spotkaniu wygrywały partie naprzemiennie. W pierwszej i trzeciej odsłonie zwyciężali kędzierzynianie odpowiednio do 19 i 15, a w drugiej i czwartej goście do 21 i 23. O wygranej w tym spotkaniu zadecydował tiebreak, w którym lepsza okazała się Zaksa 15-6 i w całym meczu 3-2.
Faktycznie ta gra falowała, co pokazują te sety i to, że nie potrafiliśmy tych trzech punktów zostawić u siebie. Z czego to wynika? No, ciężko powiedzieć, tutaj nie znajdziemy złotej odpowiedzi. Musimy się starać to poprawić.
Kędzierzynianie następne spotkanie rozegrają w środę. W Rzeszowie o 20:00 zmierzą się z Asseco Resovią. Wygraną zanotowało także Unii Opole. W szóstej kolejce Tauron Ligi Wilczyce pokonały na wyjeździe Bostik ZGO Bielsko-Biała w 3 setach. Opolanki zwyciężyły kolejno do 15, 20 i ponownie 15. To było czwarte zwycięstwo z rzędu Unii. Kolejną szansę na przedłużenie tej serii Opolanki będą mieć w sobotę. W Łodzi zmierzą się z Budowlanymi. W zaległym meczu czwartej kolejki Ekstraligi Futsalu Kobiet Rolnik Biedrzychowice Głogówek podejmował Targowiankę Targowisko. To spotkanie dobrze zaczęło się dla gospodyń. W piątej minucie miejscowe na prowadzenie wyprowadziła Aleksandra Sobkowicz. Rywalki trzykrotnie w pierwszej połowie trafiały w słupek, aż w końcu umieściły futbolówkę w siatce za sprawą Julii Sieczki. Do przerwy 1-1. W ostatnich 10 minutach piłka aż czterokrotnie wpadała do bramki. Najpierw dwa szybkie ciosy zadały rolniczki za sprawą Magdaleny Łuczak i Ilony Kujawskiej. Dwa razy odpowiedziały przyjezdne. Najpierw gola strzeliła Gabriela Krawczyk, a wynik na 3-3 ustaliła Sieczka.
No tak, to był taki dziwny mecz, bym powiedział, ponieważ tak naprawdę no, chcieliśmy zrobić wszystko, żeby się wreszcie przełamać, żeby zdobyć te 3 punkty. Wiadomo, że w tych dwóch ostatnich meczach zagraliśmy znacznie poniżej oczekiwań, no i liczyliśmy na to, że dzisiaj się przełamiemy. Było tego blisko.
Po 9 rozegranych spotkaniach rolniczki plasują się na 7. lokacie z 9 punktami na koncie. Kolejny mecz zagrają dopiero 13 grudnia u siebie z AZS-em UJD Częstochowa.
To nie koniec informacji z tego klubu. Zawodniczki do lat 17 były gospodyniami pierwszej rundy turnieju eliminacyjnego do Młodzieżowych Mistrzostw Polski Futsalu Kobiet. Te rywalizacje zakończyły sukcesem.
W turnieju dzisiaj brało udział 5 zespołów. No, mecze były wyrównane. Nie byliśmy faworytem tego turnieju, ale udało nam się zająć pierwsze miejsce.
Rolniczki na swojej drodze po zwycięstwo w turnieju pokonały Bielawiankę Bielawa, UKKS Katowice, Komax Unię Opole oraz przegrały z drugim zespołem Śląska Wrocław. Do drugiej rundy turnieju awansowały także Opolanki, które zajęły trzecie miejsce w zawodach w Głogówku.